Dzień dobry, po krótkiej przerwie wracam z Komiksologos, wracam z <laughs> sześcioma tytułami, ale z czterema seriami, można powiedzieć, które dzisiaj Wam zaprezentuję. Różne wydawnictwa, o, już chyba nie trzęsie ekran, różne wydawnictwa, tematyka fantasy gdzieś tu dzisiaj będzie dominowała, ale nie tylko. Zaczynamy, co widzicie już tutaj z boku, z nową, czwartym cyklem <clears throat> Skargi Utraconych Ziem, wydanych w Polsce przez Egmont. Wcześniej mieliśmy cykl Siobhan, którą, jeśli pamiętacie, Grzegorz Rosiński rysował. Później pojawił się cykl Rycerze Łaski, gdzie Delaby i Jeremy byli rysownikami. I po długiej, długiej przerwie <clears throat> pojawił się właśnie cykl Czarownice, którą rysuje Thriller. No i teraz mamy Suddenów, rysowane przez Tenka. Mówię tutaj o różnych rysownikach, bo scenarzysta jest ten sam. Jean Dufaux tworzy świat dziwnej, magicznej wyspy. Jean Dufaux znany chociażby z serii <laughs> właśnie Skargi Utraconych Ziem, ale nie tylko. Z dwóch masek, Domu Asherów, Zauroczonych Giacomo C, Upiesców Imperiów Gina czy Sari. Czyli bardzo poważny europejski twórca komiksów. A ilustratorem jest Paul Teng, który jest znany w Polsce dzięki komiksowi pod tytułem Shane. Tłumaczem jest Wojciech Birek oczywiście, bo to z tych rejonów świata jest ten komiks, te dwa komiksy, bo dzisiaj będę, żeby kupka wstydu się zmniejszyła, będę mówił o wszystkich z danej serii. Więc mamy tutaj dwa komiksy z tej serii Suddennów. To, co warto podkreślić, to Siobhan, czyli ten pierwsza seria Skarbu Utraconych Ziem, nie była kontynuowana, bo późniejsze cykle to cykle wcześniejsze. I to powiedzieć coraz <laughs> bardziej wczesne, czyli Rycerze Łaski dzieją się przed Siobhan, a Czarownice jeszcze przed Rycerzami Łaski. Co widać tutaj na obrazku. Dlatego też być może Skarg Utraconych Ziem właśnie ta seria tworzona przez Rosińskiego, nie dlatego, że choć być może również dlatego, że to Rosiński rysował, była chyba najciekawsza, a Czarownice jednak jakoś się nie spełniają, do mnie, nie przemawiają do końca do mnie, ale czekam na zakończenie. No i mamy tutaj właśnie Skarg Utraconych Ziemi Suddennów, których Siobhan powraca. To właśnie kontynuacja tej pierwszej, pierwotnej, oryginalnej serii. Mamy tutaj dwie części pod tytułem Lord Heron i Aylissa. To są właśnie Sudennowie, czyli rodzina, z której także Siobhan się wywodzi. Wraz z nią jest jej oczywiście opiekun, czyli Seamus. No a młoda królowa władająca ziemiami wysp Erwin Dulea musi przeżywać kolejne no jakieś losowe przeżycia. Właśnie głównym wątkiem tych dwóch tomów, a tak naprawdę całej tej serii jest przybycie jej do właśnie tytułowego w pierwszej tytułowej Lorda Herona. Rodzinne spotkanie, które związane jest także, no nie do końca nasza bohaterka najpierw, z zaślubinami córki Lorda Aylisy, która, jeśli dobrze usłyszeliście, jest tytułową bohaterką drugiego tomu, więc tak naprawdę tutaj gdzieś to wszystko się tworzy. Mamy tam bramę strażników tajemniczą w pierwszej części, która coś kryje i nasza bohaterka przypadkowo no, dostaje się tam, no, to krótki spoiler, tak? Mamy właśnie tą Alisę, która ciągle, no ona jest taka zła właśnie, jest taką głównym antagonistką tak naprawdę. To krótki też spoiler, ale no jednak ważny, jeśli opowiedzieć o tej samej opowieści, która spowoduje, że cała historia i Siobhan nie będą miały łatwego życia. Oczywiście jest ciągle klątwa nad rodziną Sudennów, która właśnie powstaje chociażby przez te poprzednie tomy, między innymi Czarownice. I to wszystko właśnie tworzy porządne takie frankofońskie fantasy. Zdecydowanie lepsze niż seria Czarownice. Co ciekawe, sam twórca w pierwszej tutaj w wstępie do pierwszego tomu pisze, że on równolegle zaczął. Znaczy, seria Czarownica idzie, idzie i w pewnym momencie doszedł do wniosku, że tych Sudennów też napisze i będzie wydawane, więc tak naprawdę nie mamy dokończonych Czarownic w Polsce. Mamy Sudennów teraz wydawanych, no i to pewnie tak będzie jakoś mieszane. Nie wiem, jak to na rynku frankofońskim się wygląda, bo nie sprawdziłem, przepraszam, czy te tam już wyszło, ale chyba to jest mniej więcej na bieżąco, ponieważ najnowszy tom trzeci, ja sprawdzę, jak to z datami, no tak, 2022, no to mniej więcej jakoś tak idzie. Tom trzeci wyjdzie w Polsce w listopadzie, to jest tom pod tytułem już mam Szaleństwo Seamusa. Przepraszam, poprawię. O, będzie, nie będzie się ruszał. I ten czwarty cykl na razie, bo się jeszcze nie zamknął, nie domknęliśmy, stawiam właśnie pod tym cyklem pierwszym oryginalnym, czyli tak bym właśnie Siobhan, Sudennów, później Rycerze Łaski i Czarownicy, mniej więcej bym tak ustawiał, jeśli chodzi mi o jakość, przyjemność czytania. Ilustracyjnie nie znałem wcześniej tego twórcę. Mówimy tutaj o Paulu Tengu, ale no, nie odstaje od rysowników, rysowniczek, którzy od twórców, osób twórczych, którzy tworzyły poprzednie odcinki. Więc polecam. Polecam tę serię, bo naprawdę się przyjemnie to wszystko czytało. Nie chcę spoilerować fabularnie, ale jak mówię, są to bohaterowie pierwszej części i kontynuacja historii. Jest taki dość charakterystyczny wątek rodzinny, no jest ten motyw klątwy, jest ta kuzynka, która no okazuje się takim, no z takim złem wcielonym, no ale powiedzmy tego diabła wszystkie kobiety w tej rodzinie mają. A dlaczego? Trzeba przeczytać tą pierwszą czarownicę. Więc to mniej więcej jest to wszystko bardzo logiczne. No i są te potwory, te smoki, które gdzieś tutaj się też pojawiają. Więc to nie tylko jest taka gra o tron, powiedzmy, w formie fantasy ze smokami, ale takie mocne, twarde, europejskie fantasy. Więc Skarga Utraconych Ziemi, Sudennów, część pierwsza, druga, a za chwilę trzecia, którą będę miał pewnie pod koniec listopada, gdzieś do przeczytania, to Wam polecam. No i teraz przechodzimy trochę innych kręgów kulturowych, ale też o dwóch częściach tego komiksu opowiem, bo już dwa wyszły, a o pierwszym w zeszłym roku nie opowiadałem, a że wyszedł drugi, to opowiem obu. Czyli Wdówka. Mniejszy formacik. Igor Barańko, nazwany kiedyś Baranko, twórca znany w Polsce, tutaj z naszych wschodnich sąsiadów, tłumaczenie Paweł Tymofiejuk, bo także wydawnictwo Timof Comics to wydało. Oba tomy po 56 stron, nieduży formacik, czarno-białe komiksy. Igor Barańko znany chociaż z egipskich księżniczek, dżihadu, czy głównie Maksyma Osy oraz Omaha Prachaty, która wyszła właśnie w tym samym czasie co Wdówka, jeśli chodzi o promocję tego komiksu. I tutaj też mamy komiks z poznaku, powiedzmy, szeroko rozumianym fantasy, ale jak mówiłem, w innej kulturowych gdzieś tam rejonach, bo o ile Skarga Utraconej Ziemi gdzieś tam, powiedzmy, te arturiańskie, postarturiańsko-frankofońskie, o Jezu, jakąś masakryczną wymyśliłem motyw, <laughs> legendy gdzieś te wykorzystują, no to są smoki. Takie. To Wdówka oczywiście gdzieś nasze ukraińskie, czy szerzej wschodnie rejony penetruje. Mamy tutaj Ignacego Rybokonia, kozaka i filozofa, którego widzimy tutaj na okładce. No, o, tutaj też go widzimy, który podróżuje, bo jest i kozakiem, i filozofem, i dostaje się do takiej małej wioski, nazywa się Wczorajszy Hutor. I głównym motywem jest to, że w tej wiosce nie ma gdzie nocować i wszyscy nocują wszyscy wędrowcy spragnieni, u niejakiej wdówcy, czyli Oksanie Owad. No i nasz bohater bardzo też chciałby tam nocować, ale no wychodzi z tego takie poplątane, że nie udaje mu się. No i w sumie to jest plus i minus, bo no później wątek się rozwija tej opowieści. Nasz bohater, jako że jest filozofem, ale też kozakiem, Ignacy próbuje się dowiedzieć, o co w tej dziwnej miejscowości chodzi. Wdówka to, jak wspomniałem, fantasy, ale to też taki komiks mocno humorystyczny, z troszkę podsyceniem erotycznym, który się dość szybko, łatwo i przyjemnie czyta i czekam na tom trzeci. To są na razie wydane tomy 2. I to naprawdę wszystko sprawnie, jak to u Baranki bywa. Komiks jest to czarno-biały, więc są minusy i plusy. No, Mucha chociażby jest kolorowa, czy Dżihad, ale dzięki temu mamy taki trochę klimat Wij. Był taki rosyjski film, chyba nawet dwie części były, gdzieś właśnie ten motyw Wija, znaczy nie to, że motyw Wija się tu pojawia w tym komiksie, ale klimat tego Wija mniej więcej właśnie tutaj jakby podsycony był jednak komedią taką mocniejszą, chociaż Wij też był trochę komediowy, szczególnie chyba część druga, gdzieś tutaj można by powiedzieć. No, mamy chociażby takiego Iwana Młynarza, który na początku traci głowę, a później okazuje się, że żyje i w ogóle nie wie, o co tak do końca z tym wszystkim chodziło. I właśnie dlatego też warto z tym komiksem zapoznać, bo jest fajny, łatwy, znaczy nie łatwy, przyjemny po prostu fabularnie i to wszystko to jest chyba najważniejsze. Z jednej strony poznajemy trochę taką kulturę wschodnią, no, chociaż po części też naszą wschodnią, ale również właśnie taką wschodnią, europejską, szerzej rozumianą, że nie tylko frankofonii, nie tylko Anglicy, Germanie mają swoją kulturę, ale my również, nie chodzi tutaj o kulturę stricte słowiańską, ale takie właśnie taką ludową, więc myślę, że tutaj właśnie ten komiks się wpisuje, Wdówka dwuczęściowa w to wszystko. No, oprócz właśnie wspomnianych bohaterów jeszcze ważną postacią jest, ale nie powiem dlaczego, chociażby Musi Faraon. A dlaczego Faraon? Nie odpowiem wam teraz na to pytanie, musicie przeczytać. Więc Wdówka, przyjemna lektura, humorystyczna, dziejąca się właśnie w kulturze, tej zakorzenionej kulturze wschodu. Kozak, filozof Ignacy Rybokoń w wczorajszym hutorze. Próbuję się dowiedzieć, o co tak naprawdę w tym szaleństwie, w tym magicznym mieście chodzi. Więc to też również wam polecam.
I przechodzimy do kolejnego komiksu, który też jest serią, ale że opowiadałem o nim wcześniej, o tu macie jeszcze chociażby no, jeden z kadrów Wdówki. No, Igor Parańko, jeśli chodzi o warstwę wizualną, jest charakterystyczny, ciekawy i bardzo, że tak powiem, jego postacie są energizujące, emocjonalnie pokazujące, znaczy, przepraszam, pokazujące emocje. No, widać to i ten ruch u niego, szczególnie w tym komiksie, to tam jest dużo też walki, więc to wszystko się fajnie wpisuje. No i przechodzimy dalej. Ok, RIP. Piąty tom, seria Non Stop Comics. Przepraszam, kolega wczoraj się pytał, czy wydawnictwo jeszcze istnieje, jak Ostrowski odszedł i założył nagle. Tak, wydawnictwo Non Stop Comics, czyli imprint Sony Dragi, nadal istnieje i wydaje również ciekawe komiksy. Wśród nich ciekawą serię pod tytułem RIP. RIP Getz Monier, twórcy znani w Polsce dzięki tej serii. Ja już kilkakrotnie, czterokrotnie opowiadałem o niej. To jest piąty tom z sześciu. Wcześniej był Derek, później Maurice, Ahmed, Albert, teraz Fanette i Eugene będzie na koniec. Czyli sześć postaci tworzący pewną historię. Jeśli czytaliście chociażby jeden odcinek RIP, to wiecie, że to jest po prostu ta sama historia powiedziana przez, prawie ta sama historia przez kolejne osoby. Tym razem przez Fanette. I za każdym razem też jest coś dokładane, więc tak naprawdę, żeby całą tą opowieść zrozumieć, trzeba wszystkie odcinki tego RIP-u przeczytać. RIP opowiada ogólnie o grupie osób, którzy przychodzą na miejsca i sprzątają przed wejściem policji, koronerem, no po prostu po trupach. No i w pierwszym odcinku dzieje się coś złego, kradzież, pomówienia, które później okazują się w następnych częściach no, rozwiązywane. Także kolejne historie opowiadają o postaciach i o tych tak naprawdę, kim oni naprawdę są, bo poznajemy ich w ogóle inaczej, a później widzimy ich drugą twarz. Tak samo jest Fanette, która pracuje w barze, obserwuje tych właśnie mężczyzn, czyścicieli, powiedzmy, śmierci, tak metaforycznie. No ale Fanette też ma tajemnicę i szczególnie, że podtytuł tego komiksu Nieswojo w nie swojej skórze też coś mówi. Fanette ma coś z Ahmeda, chociażby, bo on też jest nie na miejscu, a tak naprawdę to wszyscy, Maurice też podobnie, przecież chociażby był z nim. Więc ja za każdym razem polecałem tą serię i teraz również. O, bo te podtytuły też trochę mówią. Derek, ciężko przeżyć własną śmierć, Maurice, muchy zawsze lgną do ścierwa, Ahmed we właściwym miejscu, o niewłaściwej porze, Albert, modlitwa o bratnią duszę, Fanette nieswojo w nie swojej skórze i Eugene, Nie ma <laughs> jeszcze, bo nie ma jeszcze części szóstej wydanej w Polsce. Ale naprawdę, ja to będę powtarzał za każdym razem, że ja bym to widział jako animowany film albo serial. Taki w ogóle ta kreska, może to nie jest to widoczne, ale to jest cudowna naprawdę kreska, taka idealnie wpisująca się w nurt animacji, właśnie animacji powiedzmy francuskiej, Trio z Belleville, tak, czyli to wszystko. Chomet, tak? Chomet to robił. Bo akurat dziadka Leona na stole, mogłem sobie przypomnieć, kto był twórcą Trio z Belleville. Czy tam iluzjonista chyba taki był też. No to wszystko to właśnie takie animacje dla dorosłych i ty też to ciągle widzę po prostu ten film animowany na podstawie RIP-u, co byłoby naprawdę coś fantastycznego, bo uważam, ta kreska jest przepiękna, pasująca do całej historii. To jest takie... To jest mocny thriller dziejący się właśnie w kontekstach śmierci i takiej tajemnicy, ale po prostu tak ładnie opisane i przedstawione i narysowane, że to aż się chce czytać. To jest naprawdę, jeśli chodzi o obecnie serii takich wychodzących, jedna z ładniejszych według mnie, dłuższych serii, fajniejszych także do czytania, więc jeśli nie czytaliście wcześniej tej RIP, to radzę wam nadgonić, ale jak mówię, no trzeba przeczytać wszystkie, żeby zrozumieć. Więc to też fajnie, że twórcy to jakoś musieli od początku jednak nad tym myśleć, czyli Julien Monier, scenarzysta, i Goetz, ilustrator jako psy. To jest tłumaczne 112 stron, ma ten komiks. Po prostu rozpisać, myślę, całe 6 części i co w której chcę pokazać. To jest taki kalejdoskop, jakby powiedzieć, nie? Tak, i wszystko się łączy w jednym. Więc mi to się bardzo podoba, że to właśnie tak od strony fabularnej jest bardzo dobrze skonstruowane. No i na koniec także seria, może trochę krótsza, The Old Guard, Stara Gwardia, część, tom trzeci, Wiekowe opowieści, wydane przez Muchę Comics. Seria stworzona przez Grega Ruckę, adaptowana przez Netflixa, jeśli dobrze kojarzę. Nie ma Netflixa, więc nie oglądałem tego. Tam chyba Charlize Theron grała główną postać, z takim toporem. I tutaj mamy coś innego, coś, co według mnie jest bardzo fajne, czyli 12 opowieści dziejących się w świecie właśnie Starej Gwardii. To jest bardzo prosta historia, opowiadająca o praktycznie nieśmiertelnych, powiedzmy, albo wieloletnim żyjących ludziach, wojownikach walczących właśnie od wieków Mężczyźni, kobiety, najstarszy ma ponad 6000 lat, najstarsza ma ponad 6000 lat, prawie 7000, najmłodsza skończyła 27 lat. <clears throat> Tutaj mamy 12 historyjek stworzonych przez 25 scenarzystów, rysowników, plus kolorystów jeszcze, więc tych postaci jest więcej, opowiadających o głównych bohaterach poprzednich części, szczególnie pierwszej, bo druga to jest powiedzmy takie odcinanie kuponu, gdzie to też jest trochę odcinanie kuponu, ale według mnie bardzo fajnie to wszystko poprowadzone, gdzie te właśnie 12 historii, mniej więcej na 12 stron każda, dzieje się w pewnej sytuacji, jest taką mocną klamrą. Mamy tu historię dziejącą się w Japonii, przed wiekami, dziejącą się w trakcie podbijania Dzikiego Zachodu, wojny secesyjnej, jakiejś francuskich rewolucji, no dużo tego jest no i współcześnie również. I poza kontekstami właśnie historycznymi tutaj ten motyw nieśmiertelności bohaterów, chociażby pewnego schematu przyczynowej skutkowości, że coś się działo kiedyś, coś ma związek z przyszłością, powiązaniami, z tym, pomocą, brakiem pomocy, gdzieś tutaj te wszystkie Old Guard. Mnie najbardziej chyba wzruszyło komiks Passchendaele Briana Bendisa i Michaela Avona Oeminga, w której nasza bohaterka pojawia się po prostu w pewnej restauracji i zaczyna rozmawiać z jej właścicielem. I taka prościutka opowieść, historia okazuje się najmocniejszym według mnie fragmentem tej jego, no ale Bendis ma jednak zadatki na dobrego scenarzystę. Albo jest po prostu. Tak. Więc tutaj mamy dużo naprawdę dobrych twórców. Nie chcę wszystkich wymieniać. No, Greg Rucka, Fernandez, Weller, Kamandi, wszystkich wymienię. Sue, DeConnick, Delandro, oczywiście połowę przeczytam źle. Trauman, Henderson, Michael Bendis, Avon Oeming, Robert McKenzie, David Walker, Greenwood, Fraction, Lieber, Walker, Clark, Aaron, Albuquerque, Arbona, Cano, Ayala, Nicola Scott. O, Greg Rucka i Leandro Fernandez się powtarzają, więc jest mniej. 23 twórców, scenarzystów, rysowników, plus jeszcze u niektórych są koloryści. To są różne kreski, oczywiście kreski raczej American style, ale to się też jakoś tutaj fajnie ogląda. Więc Old Guard, Stara Gwardia tak naprawdę mi się najbardziej z tych trzech, te dwie kawałki opowieści z tych trzech tomów najbardziej mi się podoba, bo się fajnie to wszystko czyta i fajne są to opowieści. Nie wszystkie takie antologie są dobre, a tutaj jednak mamy większość jednak porządnej roboty. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Powrócę jeszcze. Skarg Utraconych Ziemi, nowa seria Sudenne'owie.
Kontynuacja Siobhan, tom pierwszy Lord Heron, tom drugi Aylissa, tworzona przez twórcę serii, czy Jean Dufaux, ale z nowym ilustratorem, czy Paulem Tengiem. W odróżnieniu od kontynuacji Siobhana są to historie dziejące się tuż po tomach z Grzegorzem Rosińskim, a nie wcześniej pokazujące świat Utraconych Ziem, więc to się też fajnie z tego powodu czyta całą opowieść. Wdówka Igora Barańko, tom pierwszy, drugi, wydany przez Timof Comics. Bardzo przyjemna fantasy, taka mocno zakorzeniona w kulturze właśnie ukraińskiej, wschodniej szerzej, komediowa opowiastka o kozaku i filozofii, no i o wdówce, i o młynarzu. Więc to się fajnie też czyta. RIP, tom 5, wydawnictwa Non Stop Comics, Fanette, czyli kolejna fragment układanki bardzo dobrej serii, thriller takiej tworzonej przez Juliana Moniera i Getza. Nieswojo w nie swojej skórze, tak się nazywa podtytuł. I na koniec The Old Guard, Stara Gwardia, tom trzeci wiekowe opowieści, czyli 22 opowieści od 23 twórców, jak się okazuje. Nie 25, jak powiedziałem, przepraszam. Grega Rucka dwa razy przeczytałem i Fernandeza również. Tłumaczenie jest Marek Starosta, wydawnictwo Mucha Comics. Też to się bardzo fajnie czyta, chociaż ta antologia, ale naprawdę to jest sporo dobrych, krótkich komiksów. I to tyle. Widzimy się wkrótce. No, widzimy się wkrótce.